Jesteśmy live, aż jestem w szoku, zadziwiony jestem. Jesteśmy na YouTubie. <clears throat> Jesteśmy na YouTubie, zaraz mi się zdaje, że pokażą się komentarze, ale patrzyłem, jestem na Facebooku, bo hej, wczoraj <clears throat> wystawiłem post, niejaka tam pani w Australii zatrzymywana przez policjantów i policjantki, ręce wykręcone do tyłu w kajdanki i założona, witamy Bartłomiej Bombersbach, i założona maska na siłę jak psu, jak hycle by złapali psa. No i tam odezwało się dwóch durni takich, zaczęli się licytować, haha, jakie to Polaczki są głupie i oni tylko narzekają, a nic nie potrafią, a i jeszcze mówić po polsku nie umieją i po angielsku i tam same błędy w tych ich zdaniach. No i napisałem posta na ich temat, no i popłakali się po rajtuzach, im poszło, pociekło i pobiegli do Facebooka mnie zgłosić, także znowu nie mogę postować przez miesiąc, ale live'y mogą iść. Tyle, tyle i wszystko. I właśnie, na wakacjach w Polsce, właśnie, na wakacje się wybieram. Także miesiąc w ogóle nie będzie mnie. Jest akurat ban na Facebooku, to miesiąc przeczekam w spokoju i będę miał spokój. Ale ostatnie spotkanie, panie i panowie, niedziela, teraz w Slough, wybieram się, jadę, jest turniej piłkarski, któryś już z kolei edycja, chyba od 2014 roku, czyli już zblokowane. Mario pisze, że mało ludzi, zgadza się, że mało ludzi, 59 osób, wszystko jest poukracane, poblokowane. Niedziela, turniej piłkarski Slough, Zaczyna się on chyba już od 12 godziny w południe, a potrwa aż do wieczora i później dyskoteka. Ja mam zamiar się zjawić tam o godzinie 5 gdzieś, 17. Justyna Walker będzie śpiewała i jest jeszcze ktoś, nie wiem, czy Mario ma plakat, czy nie ma. Niech wrzuci i pokażę wam. Slough, co się będzie działo. Jest tak, Anti-COVID Cup. Turniej piłkarski drużyn siedmioosobowych. Gramy sześcioro plus bramkarz. Niedziela 18 lipca, czyli już teraz. Gryf Masters Slough i macie tutaj adres. Tak, 12, 18 rozgrywki, występy artystyczne. Justyna pewnie będzie rapować. 19, 21 dyskoteka pod chmurką, którą poprowadzi DJ Arcadio. Yo! DJ Arcadio. A adres na dole: Slough and Eton School, Raxton Road, SL12PU, SL12PU, zapamiętajcie to sobie, Slough 12PU, Gryf Masters i tam jest dalej już opis. Najważniejsze to jest godzina, czyli rozgrywki 12 do 18, czyli ja już o 17 bym chciał się zjawić, zobaczcie, jak tam chłopaki, dziewczyny grają, jakieś wręczenie nagród będzie chyba, parę słów, no i później dyskoteka pana Jacka, DJ Ricardo, you know what I mean. Także widzimy się tam, panie i panowie. <clears throat> Justyna Walker to petarda. Tak, Justyna Walker to petarda, Justyna Walker będzie śpiewać, także warto tam być. Na żywo nam zaśpiewa. Zobaczymy, jakie pójdzie na żywo. Wiadomo, że w studiu to co innego. Ja śpiewał nie będę. Ja może zatańczę co najwyżej. Nie Bombersbach, tylko Bombersbach. Bommersbach. Bommersbach. Bombersbach. Tak ma być, Bombersbach. Bombersbach. Także Slough, kto blisko mieszka, Londyn, przecież jest bliziutko, Oxford i wszystkie okolice Slough, Luton przecież jest bliziutko. Dawajcie, Slough za daleko, ale 24, może śniadanko w Luke Cafe przed spacerem. Aha, Luke Cafe sobie wybiera się Jakub Kuba. Ciekawe, co tam u Luka. Proszę link Telegrama Sebastiana. Mario, mamy gdzieś tu na wierzchu? Ja tylko na chwilkę skoczyłem, jest. I Sebastian, dzięki, Mario. Jestem tylko na chwilkę, naprawdę. Znowu ban. Nie wiem, czy widzieliście wczoraj wieczorny post. Typ nawyzywał Polaków, Polaczków, którzy nie umieją angielskiego, polskiego. Nie umieją języka polskiego, angielskiego, no to wstawiłem zdjęcia z jego postu i napisałem, skąd tacy durnie się biorą. I on zgłosił, popłakał się i w rajtuzy narobił i narobił w rajtuzy i mnie zgłosił, także na miesiąc znowu, ale live'y idą, także spoko. Walić, walić idiotów. Oprócz tego idą wakacje, także po turnieju w Slough ja się wyłączam na miesiąc. Jeszcze przypomnę na pewno, nie wiem, Mario, w piątek powinniśmy, tak? W piątek myślę, że jeszcze spotkamy się na chwilę i przypomnę o turnieju w Slough. Dobrze, niech ten cały czas wisi.
ten plakacik i tak samo tym plakacikiem zakończymy. Także żegnam się i do zobaczenia, panie i panowie, w Slough. Justyna Walker będzie śpiewać i jeszcze raper, nie pamiętam jaki, czy to ten DJ Arcadio, ale jeszcze tu na zdjęciu to chyba nie jest DJ, jeszcze tam ktoś będzie, Żebro, o, Żebro chyba widzę na znaczku tym czarnym, będzie śpiewał, także będzie wesoło, piwko wypijemy, napój bogów i tańce będą. Do zobaczenia.